A lot of people are saying, cut up your credit cards.
Wiele osób mówi, żeby nie używać kart. Myślę, że to naprawdę niedorzeczne, bo karta kredytowa nie jest problemem.
I think that's really ridiculous because the credit card's not the problem. In fact, I love my credit cards.
W rzeczywistości je uwielbiam.
I don't know how anybody could get a loan today without a credit card.
Nie wiem, jak ktokolwiek mógłby dostać kredyt bez karty, ale to nie karta stanowi problem.
The credit card isn't the problem.
To brak edukacji finansowej jest problemem.
It's lack of financial education is the problem.
Wyobraź sobie, że jutro rano budzisz się na ulicy i pozbawiony jesteś absolutnie wszystkiego.
Have a single contact in your network.
Nie masz sieci kontaktów i pozostało ci jedynie zdobyte doświadczenie i wiedza zawodowa.
All you have is the knowledge and experience that you've had throughout your career.
Jak od tego momentu zaczynasz odbudowywać swoje życie? Osobiście byłem w takiej sytuacji już kilka razy, więc dla mnie to żaden problem.
Well, I've been there many times. So it's no big deal. Just figure out what's needed and wanted and go do it.
Po prostu sprawdzam, co jest w danym momencie potrzebne i pożądane, a następnie wkraczam do akcji.
People always talk about what they call the fast food industry.
Ludzie mają skłonność do krytykowania tego, co powszechnie określa się mianem przemysłu fast food.
If I had to do it again, I would work for McDonald's.
Gdybym musiał zaczynać od zera, trafiłbym do McDonald's.
The reason I would work for McDonald's is whether it's $7 an hour or 15, I don't really care.
Powód jest prosty. Czy płacą mi 7 dolców za godzinę, czy 15, jest mi to obojętne.
I don't really like McDonald's food, but they have the best business systems in the world.
Nawet jeśli nie przepadam za ich jedzeniem, to mają oni najbardziej efektywny model biznesowy na świecie.
How else can a company pay virtually non-college educated people and build fast food industry across the world?
Zastanów się, jak inaczej firma mogłaby zatrudnić osoby z niewielkim czy wręcz zerowym wykształceniem i zdominować globalny rynek fast foodów.
They have the best system. So right said at McDonald's, you can learn everything you need to learn about business except for the management side.
Mają oni najbardziej zoptymalizowany system. To dlatego właśnie zdecydowałbym pracować się w McDonald's tylko po to, by ciągle się rozwijać.
So I just work at McDonald's so I can learn even more. So I look at life as learning.
Postrzegam życie jako niekończący się proces nauki.
I constantly learn, reading constantly, studying constantly.
Nieustannie czytam, studiuję i spędzam większość czasu w towarzystwie przedsiębiorców.
I spend most of my time with entrepreneurs.
Nie marnuję czasu na rozmowy z ludźmi, którzy narzekają na stan gospodarki, bo nic w gruncie rzeczy się nie zmienia.
I don't spend my time with people who complain about the economy. So nothing really changed.
Wróciłbym po prostu do bycia przedsiębiorcą.
I just go back to being an entrepreneur.
Tak więc dotyk Midasa, zwany złotą ręką, skupia się na 5 zasadniczych elementach, o których musisz pamiętać.
The Midas touch is 5 things you must remember. The Midas touch is 5 things you must remember.
Pierwszy to kciuk symbolizujący siłę charakteru.
Number one is the thumb, which is strength of character. You fail, stand up.
Padłeś, powstań. Nie kłam, nie oszukuj, tylko wstań i konsekwentnie trzymaj się swojej drogi.
Don't lie, don't cheat, don't just stand up, own it, and keep going on. Strength.
To jest skupienie.
This is focus.
Palcem wskazującym pokazuje kierunek.
Index, this is where I'm going. And I talk about how I went to flight school, preparing to fly in Vietnam.
Przykładowo, jak odbywałem szkolenia lotnicze w Wietnamie, jeśli do ciebie strzelają, musisz być skupiony cały czas na celu, nawet kosztem własnego życia.
And if people are shooting at you, you got to stay focused on your target, even if you could be killed.
Każdy wie, co oznacza podniesienie środkowego palca.
That's what everybody knows. This is what you stand for, you know?
Chodzi tu o twoje wartości i za czy się opowiadasz.
So Donald stands for the absolute wealth.
Donald opowiada się za absolutnym bogactwem.
What I stand for is very simple financial education.
Moją misją jest edukacja finansowa w sposób przystępny.
Keep it simple, teach people to manage their money. I stand for that, and I don't ever get off that track.
Chcę uczyć ludzi zarządzania ich finansami. Stoję za tą ideą i nie schodzę z tej ścieżki.
I stand for that, and I don't ever get off that track.
Serdeczny palec symbolizuje relacje.
The ring stands for relationships.
Jeśli ktoś ma problemy finansowe, czy to w firmie, kraju, czy małżeństwie, to najprawdopodobniej z powodu złych relacji.
If somebody is struggling financially, be it a company, a country, or a marriage, it's because you have a bad relationship.
Zawsze z Donaldem mówimy, że nie można zrobić dobrego interesu z kiepskim partnerem.
And the thing that Donald and I always say is that you can't do a good deal with a bad partner.
Nie jeden raz mieliśmy do czynienia z niewłaściwymi wspólnikami, którzy byli po prostu niekompetentni, ale udawali, że są najmądrzejsi.
God knows I've had some bad partners. And they're just incompetent, but they want to pretend they're smart. And then
No i na końcu mamy mały paluszek. Każdy przedsiębiorca musi oferować coś, czego nikt inny nie oferuje. Weźmy choćby Walmart w Stanach Zjednoczonych. Cała ich biznesowa strategia jest ukierunkowana na zapewnienie najniższych cen. To zupełnie co innego niż małe rodzinne sklepy, które reklamują się poprzez wyprzedaże. FedEx dostarcza przesyłki w ciągu jednej nocy. Wokół tej obietnicy zbudowali całą firmę. Domino's reklamowało się hasłem pizza w mniej niż 30 minut.
30 minutes. So the entire business was built around one simple little promise.
Cały ich model biznesowy opierał się na tej jednej, prostolinijnej obietnicy.
And those are the things that make entrepreneurs extremely rich or extremely poor.
To właśnie te elementy decydują, czy przedsiębiorcy osiągną fenomenalny sukces, czy doświadczą porażki.
They don't have
Przedsiębiorcy mają jedną wspólną cechę – nie zatrzymują się.
Entrepreneurs have one thing in common. They change, they reinvent.
Zmieniają zasady, wynajdują je na nowo.
They don't just take one answer.
Wiesz, nie akceptują tylko jednej odpowiedzi.
So a real entrepreneur really makes no difference in the country.
Tak więc prawdziwy przedsiębiorca, niezależnie od kraju, w którym się znajduje, to kwestia mentalności.
That's you know, I mean, it's just a mindset.
Rozumiesz? Jeżeli postawisz mi przeszkodę, znajdę sposób, żeby ją ominąć.
You know what I mean? You mess with me, I'll find a way around.
Mam przyjaciela, który jest znanym magnatem z Francji, a jak wiesz, Francja jest chyba jednym z najbardziej komunistycznych krajów na świecie.
You know, I have a friend, he's a multi, multi, multi-family rich guy from France. France is as communistic as it gets.
75% głównej linii przychodów dla milionerów.
Yeah, that's what
Dokładnie, dlatego mieszka on tutaj. Zaczął kupować winnice w Napa i Sonoma.
So he started buying vineyards in Napa and Sonoma.
Wrócił więc do francuskiego rządu i oświadczył, że to jego wino.
Went back to the French government.
Powiedział, chcę wysyłać moje wino w dużych ilościach do Kalifornii.
His wine. He says, I want to ship my wine in bulk to California.
A rząd odpowiedział, nie możesz tego zrobić. Francuski rząd mówi, że nie możesz wysyłać.
Government says you can't.
Tak, a to jest facet, którego piąte pokolenie związane jest z francuskim winiarstwem.
So yeah, and here's a guy who's, I think he's 5 generations French guy.
Ten gość to przedsiębiorca z krwi i kości. Mówi, dobrze, czyli mówisz mi, że nie mogę wysłać w beczkach?
This guy is he says, okay, I can't ship them in barrels.
Facet odpowiada, tak.
The guy goes, I says, ship them in bottles.
On na to, okej, to wyślę w butelkach. Wszystko to zabutelkował. Oczywiście więcej to go kosztowało, ale wciąż był w stanie znaleźć sposób, żeby to zrobić. I teraz ma swoje francuskie wino obok kalifornijskiego. Wrócił do francuskiego rządu i powiedział, spróbujcie tego, zobaczcie, czy nie jest lepsze. I teraz są wszyscy zdezorientowani, bo nie złamał żadnych zasad. Więc powtórzę. Przedsiębiorczość to przede wszystkim mentalność, później dopiero umiejętności i zasady. W zależności od tego, czy jesteś zatrudniony, czy prowadzisz małą firmę, zasady są różne. Mentalność jest inna i zestawy umiejętności są różne. Byłem niesamowicie nieśmiały. Po powrocie z Wietnamu potrafiłem kogoś zabić, ale nie potrafiłem rozmawiać z ludźmi. Któregoś dnia powiedziałem mojej żonie. Zdecydowałem podążać śladami mojego bogatego ojca i powiedziałem mu, że chcę być przedsiębiorcą. Powiedział, masz jeden problem. Jaki?
Jesteś nieśmiały. Spytałem go, a co w tym złego? Odpowiedział, musisz umieć się sprzedawać i musisz umieć radzić sobie z odmową. Kluczową kompetencją jest umiejętność radzenia sobie z odmową. Przyznałem, że nie potrafiłem sobie z tym poradzić. Dlatego zdecydowałem się nauczyć sprzedaży. To było w 1973 roku, kiedy miałem 25 lat. Mój bogaty ojciec spytał, a jak u ciebie z życiem towarzyskim? Odpowiedziałem, nie najlepiej. Następnie zapytał, a zaliczasz coś? Odpowiedziałem, nie, to dlatego, że nie umiesz się sprzedawać. Kapujecie? Kiedy więc mówię o tym, jakie umiejętności są potrzebne, kiedy gówno uderzy w wentylator, to lepiej zacznijcie działać i handlować. W 1974 roku podjąłem pracę w Xerox, żeby nauczyć się sprzedawać. Zajęło mi to 4 lata, ale doszedłem na sam szczyt. Dziś jestem autorem bestsellerów, chociaż wielu doktorantów mówi mi, że nie potrafię pisać, na co im odpowiadam. Nie umiem pisać, ale potrafię sprzedawać. Jeśli nie potrafisz sprzedawać, nie zarabiasz. Kropka. Koniec dyskusji. Sam fakt posiadania produktu niewiele znaczy. Kluczem jest rozpoczęcie działania. Nieważne, z jakim produktem zaczynasz, ważne, żebyś zaczął. Zaczynałem od nylonowych portfeli. Sukces przewrócił moje życie do góry nogami. Początkowo nie umieliśmy ich sprzedać, ale nagle sprzedaż nabrała rozpędu. Także później nie byłem w stanie sfinansować zakupów i utrzymać sprzedaży, ponieważ sprzedaż nieustannie rosła. Problemem stało się to, że zbyt wiele pożyczałem i nie mogłem utrzymać sprzedaży. Ale to kolejna lekcja. Tak właśnie uczymy się na błędach. Byłem jednym z tych dzieciaków, którzy nie przepadali za szkołą.
I was one of those kids who didn't like school. You know, school is good for people who like school.
Rozumiesz, szkoła to miejsce dla osób, które ją lubią. Mamy tutaj obraz mojego biednego ojca.
Here was my poor dad, head of education, PhD, on the governor's board of Hawaii and all this stuff, and his kid, me, and I'm flunking out of school because I can't read, I can't write.
Wybitny edukator z doktoratem zasiadający w Radzie Gubernatora Hawajów i takie tam. I ja. Jego dzieciak, który wypada z systemu edukacyjnego, bo nie umiałem ani czytać, ani pisać.
It's not I couldn't read, I couldn't write. I was poor out of mind.
To nie było do końca tak, że nie potrafiłem czytać i pisać. Po prostu nudziłem się niesamowicie.
So what I did instead was that's when I met my rich dad, who was my best friend's father.
Wtedy właśnie poznałem mojego bogatego ojca, który był ojcem mojego najlepszego przyjaciela.
He used these things called games. The games are the best.
Preferował i używał coś, co nazywa się grami.
And I'm playing this game.
Gry to najlepsze narzędzia dydaktyczne.
This is how the rich taught their kids strategy.
Grając w nie, dowiedziałem się, jak bogaci uczą swoje dzieci strategii.
My rich dad taught me to be a rich man playing Monopoly.
Mój bogaty ojciec nauczył mnie, jak stać się zamożnym człowiekiem, grając w Monopoly.
We played Monopoly out. You know, the formula for great wealth in Monopoly is 4 green houses and 1 red.
Graliśmy w tą grę bez końca. Zasada wielkiego bogactwa w Monopoly to 4 zielone domki i 1 czerwony hotel.
But today in Arizona, I own 8,000 yellow hotel, I mean greenhouses, and several red.
Dziś w Arizonie posiadam 8000 zielonych domków i kilka czerwonych hoteli.
I just played Monopoly.
Gram w Monopoly na poważnie.
And that's the power of the game, because the game engages
To jest siła gry, angażuje mnie mentalnie.
physically, because I actually have motion.
Fizycznie, bo rzeczywiście muszę coś przesuwać.
Emotionally, because when somebody knocks me out,
I emocjonalnie, bo jak ktoś mnie wyeliminuje, to znaczy, żebym się przebudził.
I've got to wake up. You know, I made a mistake.
That wins. You know, if you just saw Golden State play, yeah,
Jeśli widziałeś mecz Golden State, wiesz, że jeden zawodnik, którego znasz.
you know, everybody's, I mean, I love LeBron James. I love Cleveland.
Uwielbiam Jamesa LeBrona, uwielbiam Cleveland, ale jeden gość nie może pokonać całego zespołu.
One guy cannot take on a team.
LeBron zdobył chyba wtedy 60% wszystkich punktów wraz z asystami, ale został pokonany przez lepszy zespół.
I think LeBron, 60% of all in assists and all that, but a better team. So when you look at
Więc kiedy patrzę na prowadzenie firmy, jest to taki sam sport zespołowy.
business is the same thing. It's a team sport.
Potrzebuję księgowych, prawników, zdolnych specjalistów do spraw marketingu, świetnych technologów, wspaniałej kadry i liderów.
I have to have accountants, good attorneys, good marketing guys, good tech guys, <coughs> great staff. I have to have great The trouble with most entrepreneurs, they're self-employed.
Problem większości przedsiębiorców polega na tym, że są samozatrudnieni.
Quit their job. And you know, in America today, the SBA, the Small Business Administration, says 28 million small business owners.
W Stanach Zjednoczonych jest około 28 milionów właścicieli małych firm, z czego 24 miliony są sklasyfikowane jako przedsiębiorstwa bez pracowników, więc są jednoosobowym zespołem.
28. 24 million are classified as non-employers. Remember, they're one-man team.
To jakby ktoś powiedział, że w pojedynkę zmierzy się z całą drużyną.
It'd be like this guy said, okay, I'm going to take you on.
Czy ty naprawdę zwariowałeś? Ale właśnie większość przedsiębiorców próbuje to robić, bo uczono ich w szkole, aby być niezależnymi jednostkami.
But that's what most entrepreneurs because that's what they're taught to do in school, to be rugged individual.
W szkole byłem bardzo skuteczny, o ile mogłem współpracować podczas sprawdzianów.
And in school, I was very successful as long as I could cooperate.
Ale w szkole współpraca podczas testów była nazywana ściąganiem. W realnym świecie ci z największymi zespołami wygrywają.
School, cooperation and testing is
Dlatego skupiam się na tworzeniu najlepszego zespołu.
in the real world, the guys that have the biggest team.
Tymczasem wielu wyróżniających się uczniów, którzy zostają lekarzami i prawnikami, siedzi samotnie, jakby chcieli znieść złote jajo.
So all I focus on is putting the best team together. Meanwhile, a lot of time the A students in school, the doctors and lawyers, they sat there all by themselves,
Ale są przedsiębiorcami, rozumiesz? Jest to kwestia mentalności, taktyki i strategii.
entrepreneur. You know what I mean? It's a mindset, tactics, strategy.
Byłem w szkole wojskowej. Jestem byłym Marines, więc myślę strategicznie jak podczas operacji wojskowej i dlatego uwielbiam szachy.
I went to military school. I'm a former Marine. So I think like a military operations, I like So most entrepreneurs, you know, they have this job.
Większość przyszłych przedsiębiorców, którzy mają pracę, mówi: ok, zostanę przedsiębiorcą.
They go, okay, I'm going to be an entrepreneur.
W takim przypadku ci z dobrymi zespołami ich zmasakrują, ponieważ tamci chodzili do szkoły, w której uczyli się, jak zdobyć pracę i zdawali testy samodzielnie.
This guy went to school, get a job, they take They have to be the smartest. That's what LeBron I don't want to be the smartest guy in my team, but I want to have the best.
Muszą być więc najmądrzejsi, tak jak James LeBron. Nie chcę być najmądrzejszym facetem w swoim zespole, ale chcę mieć najlepszy zespół i dlatego wygrywam większość moich gier.
And that's why I win most. I think like this, and the doctors <laughs> think like this.
Myślę w ten sposób. A lekarze myślą w ten sposób.
Yeah, I got you.
Myślę więc i tu cię mam, i z jakiegoś powodu mam to przeczucie, że z tobą wygram.
For some reason, I get this sense I'm going to win.
Nie lubisz żyć poniżej swoich możliwości, prawda?
You don't like to live below your means, do you?
Nie. Myślę, że kiedy mówisz komuś żyj poniżej swoich możliwości, niszczysz jego duszę.
And I think when you say to somebody, live below your means, you wipe their spirit out. It's like saying somebody so.
Więc wpierw wolałbym uzyskać edukację finansową.
So I would rather get financially educated. That's why I read your books, because I want to, this is my biggest asset.
Dlatego czytam twoje książki, ponieważ moja głowa jest moim największym atutem i chcę nakarmić swój mózg, abym mógł rozszerzyć swoją wiedzę bez popadania w nadmierne zadłużenie lub gdzie zaczynam tracić, ponieważ dług jest oczywiście mieczem obosiecznym.
I want to feed my brain so that I can expand my means without getting into excessive debt or where I start to lose, because debt, you could say, is a two-edged sword. But telling somebody to live below their means is almost inhumane.
Ale mówienie komuś, by żył poniżej swoich możliwości, jest prawie nieludzkie.
I never felt good doing it.
Nigdy nie czułem się z tym dobrze. Chcę dążyć do lepszych wyników każdego dnia.
I wanted to strive to be better every day. I want to do better every day.
Chcę robić to lepiej każdego dnia.
I like the good life.
Wiesz, lubię po prostu dobre życie.
Like I tell the story of
Podoba mi się historia o kołowaniu pod twoim odrzutowcem.
taxiing underneath your jet. You know, I was in my jet, but it was a little Learjet.
Byłem w swoim odrzutowcu, ale to był mały Learjet.
Patrzę w górę, a nad nim stoi 727 i mówię, cholera jasna.
I look up and there's 727 in my taxi under Holy
Duzi chłopcy i ich zabawki. Niemniej jednak zainspirowało mnie to i powiedziałem, okej, jestem teraz w Learjet, ale nadszedł czas, aby zrobić krok naprzód.
it's big boys and their toys, but nonetheless, it inspired me. I said, okay, I'm in a Learjet now. It's time to move up.
Nie oznacza to, że odrzutowiec uczyni mnie szczęśliwszym.
And it doesn't mean the jet will make me happy. What makes me happier is the wanting to get better, to get smarter, do better.
To, co czyni mnie szczęśliwszym, to chęć stawania się lepszym i mądrzejszym. Gdybyś nie miał tego bogatego taty w swoim życiu, to co byś dzisiaj robił? Trudno to jednoznacznie określić, bo już od najmłodszych lat, zaczynając mniej więcej od 5 do 9 roku życia, miałem silne pragnienie zgromadzenia majątku.
It's hard to say if I didn't have my rich dad because as a young kid, starting probably about the age of 5, 6, 7, 8, 9,
Więc myślę, że pierwotnym czynnikiem jest tu ambicja.
I really wanted to be rich. So I think number one is desire, and then you naturally seek your role models and teachers.
Następnie naturalnym jest, że zaczynasz poszukiwać swoich mentorów i nauczycieli. W moim życiu miałem kilku bogatych ojców.
And in my lifetime, I've had multiple rich dads.
Mojego bogatego tatę poznałem w wieku 9 lat. Był to ojciec mojego najlepszego przyjaciela.
My rich dad was my best friend's father starting age 9.
Do dnia dzisiejszego nie przestaję szukać mentorów oraz osób obdarzonych mądrością, bo to dzięki otaczaniu się inteligentnymi ludźmi można stać się mądrzejszym w rozumieniu mechanizmów tego świata.
And then today I still seek mentors and wise men and wise women, because that's how you get wiser, by hanging out with smart people. With smart people.
Wszyscy twierdzą, że znalezienie dobrej nieruchomości jest dużym wyzwaniem dla początkujących.
Everyone says finding good real estate is hard when you're getting started.
Jaką rolę odgrywa tu dobra sieć kontaktów i solidna współpraca?
What's the value of good network and good partnerships? Well, I'll say it again. In 1973, I came back from Vietnam, and I was a pilot out there.
Pozwólcie, że podkreślę to jeszcze raz. W 1973 roku wróciłem z Wietnamu, gdzie służyłem jako pilot.
And I took a real estate course. It was $385, 3 days long.
Zdecydowałem się na kurs z zakresu rynku nieruchomości.
And that was a lot of money back then. I was only making $500 a month, so $385 was all I had.
Kosztował on $385 i trwał 3 dni. To była wtedy znacząca suma, biorąc pod uwagę, że zarabiałem tylko $500 miesięcznie.
And the instructor at the end of the program said to me, he said, to the whole class, about 30 of us, he said, your education begins now that you leave the class.
Na zakończenie kursu instruktor podkreślił i mówił to do całej grupy liczącej około 30 osób, że nasza edukacja zaczyna się dopiero po opuszczeniu sali szkoleniowej.
You get educated while in class. So his assignment was that everybody, 30 of us, like a pair in team, get in teams, 2 or 3 at a team, and we had to look at 100 properties in 90 days.
Nie otrzymujesz doświadczenia podczas trwania zajęć. Jego zadaniem wszyscy w grupach dwu- lub trzyosobowych mieliśmy w ciągu 90 dni przejrzeć 100 różnych nieruchomości.
And he says, don't buy anything, just look at 100 properties, do the evaluation of each property, write a short blurb about it, why it's good, why it's bad.
Powiedział, nie kupujcie, tylko oglądajcie. Oceniajcie każdą z nich i sporządzajcie krótkie notatki dotyczące jej zalet i wad.
And he said, at the end of 90 days and 100 properties, then you make up your mind if you're going to buy something.
Następnie dodał, że po upływie 90 dni i po przeanalizowaniu 100 propozycji możemy zdecydować, czy chcemy coś zakupić.
He says, if you haven't found one property in 100 deals, you start again. <laughs> You start again with another 100.
A jeśli nie uda nam się znaleźć żadnej atrakcyjnej nieruchomości spośród tych 100 ofert, zaczynamy wszystko od nowa.
And that's why most people are not rich, is they're not willing to go through that process of looking at 100 deals to find one deal.
To dlatego większość ludzi nie jest bogata. Nie są skłonni przebrnąć przez ten trudny proces selekcji, by znaleźć tę jedną okazję.
And there's sometimes, and you and I know, you look at a lot of frogs to find one princess.
Dobrze wiesz, że czasami trafisz na wiele prawdziwych żab, zanim znajdziesz księżniczkę. Ale kiedy znajdziesz już tę jedną księżniczkę, wszyscy mówią, ale z ciebie szczęściarz.
But when you find that one princess, everybody goes, oh, well, how do you get so lucky? Well, I looked at a lot of dirty dogs out there, you know?
Realia są jednak inne. Przeszukałem mnóstwo śmieciowych ofert.
And that's like anything in life.
Tak jak w życiu. Nie poślubisz pierwszego mężczyzny lub kobiety, których spotykasz.
And that's like, you don't marry the first man or woman you meet.
Mam nadzieję, że pocałujesz kilka z nich, zanim to zrobisz.
Hopefully you kiss a couple of them, before you do.
Moja ostatnia wypłata, wciąż dobrze to pamiętam. To był jeden z najgorszych i zarazem najlepszych dni w moim życiu. Byłem w Puerto Rico, pracowałem dla Xerox. Mój przełożony wręczył mi ostatnią... Nie była to wypłata, a raczej premia. Mówimy tu o kwocie około 30 tysięcy dolarów. Oczywiście do opodatkowania. Problem pojawił się, gdy zobaczyłem ten czek i pomyślałem, o rany. Cieszyłem się, ale równocześnie był to dla mnie szok. Następnie podszedł do mnie John i rzekł, wrócisz tu jeszcze. Dlaczego? Zapytałem. Bo poniesiesz porażkę. Spojrzałem na niego i użyłem kilku dosadnych słów, bo sam tak postąpił. Opuścił Xerox, poniósł porażkę i wrócił. Odpowiedziałem, słuchaj, to, że ty poniosłeś porażkę i wróciłeś, nie oznacza, że stanie się to ze mną. Ja na pewno nie wrócę. To jest kwestia mentalności. Chodzi o to, że jeśli myślisz, że w momencie, kiedy ci się nie powiedzie, wrócisz do mamy i taty, to właśnie tak zrobisz. To właśnie w obliczu porażki stałem się przedsiębiorcą. Przez lata nie miałem regularnej pensji. Brak pieniędzy sprawia, że jesteś głodny, mądrzejszy i jest testem twojego charakteru. Stajesz się oszustem lub lepszym człowiekiem. Stajesz się oszustem i zaczynasz kraść, albo stajesz się lepszą osobą. Ostatecznie to jest esencja bycia przedsiębiorcą. Dowiadujesz się, kim jesteś, kiedy tak naprawdę nie masz nic. Jeśli zamierzasz być przedsiębiorcą z krwi i kości, umiejętności przywódcze i komunikacyjne są ważniejsze niż dyplom prawniczy. Mam również nową książkę, która właśnie ukazała się na rynku, zatytułowaną 8 lekcji przywództwa dla przedsiębiorców. Od pierwszego dnia w Akademii Wojskowej uczysz się być liderem. Pierwszego dnia na Akademii stałem przed grupą 20 osiemnastolatków i krzyczałem do boju. Baczność. Odpowiadają na to pieprz się i wtedy uczysz być się liderem. Kiedy więc wróciłem z Wietnamu i zacząłem pracę w Xerox, miałem ciężki czas, bo ludzie nie byli zadowoleni, kiedy używałem takiego języka. Ludzie nie lubią, kiedy nazywasz ich dupkami. Co drugie słowo w wojsku to przekleństwo, tak? Tak. Na przykład, ej zjebie. Zrobisz to? Ale w korporacyjnej Ameryce tak nie można. Zgłaszają to do działu kadr. Ale w wojsku można i to uwielbiają. Dlatego jeżeli jesteście weteranami, macie już prawdopodobnie najważniejszą umiejętność potrzebną do bycia przedsiębiorcą. Mianowicie umiejętność przywództwa, umiejętność słuchania, nie brania rzeczy do siebie i skupienia się na realizacji zadania.
Było to najlepsze szkolenie na świecie. Najsmutniejsze było opuszczenie tych, z którymi tam byłem. Jedni z najlepszych na świecie, a nie wszyscy byli absolwentami college'u. To byli moi strzelcy, moi mechanicy i tak dalej. Kiedy zatem zakładałem firmę Rich Dad, przeniosłem tę samą atmosferę współpracy do organizacji, dlatego w tym przedsiębiorstwie nie ma hierarchii. Każdy ma prawo wyrazić swoje zdanie i ludzie mają swobodę działania. Nie wtrącam się w ich pracę i razem realizujemy założone cele. Czy istnieje moment, w którym warto zrezygnować z danego projektu? Nie wiem. Tego słowa nie ma w moim biznesowym słowniku. Słuchaj, mam nieuczciwą przewagę. Byłem na wojnie i żyję tylko dlatego, że inni zginęli w moim imieniu. Kiedy doświadczysz czegoś takiego, jak można myśleć o rezygnacji? Większość mężczyzn to mięczaki, tchórze, którzy nie mają w sobie tego czegoś, więc powinni sobie znaleźć pracę na etacie.